Jak znaleźć dobry ruch w minutę? W ostatnim posunięciu przeciwnik zagrał hetman H4 i nie ukrywa agresywnych zamiarów. Jeżeli popatrzymy, jaka może być jego groźba, to nasz król jest słaby i pewnie chce przyjść wieżami, wejść na C2 i nas po prostu zamatować, albo jakiś A5 goniec A6, więc naprawdę nasz król jest w sporych tarapatach, nie możemy zrobić krótkiej roszady, bo wisi nam pionek na H3, długiej też nie możemy zrobić, w centrum go nie chcemy trzymać. Dlatego przy słabym królu osobiście zasada, która mi się narzuca, to jest taka, żeby wymienić hetmany. Dlatego hetman G4 jest posunięciem, które rozpatruję w pierwszej kolejności. I hetman G4, jeżeli odejdzie hetmanem, to nawet roszadę już zrobię, więc jest ok. I wariant, który muszę policzyć, to jest wybicie, wybicie. Po F6 się nie łapie skoczek, bo mam skoczek G6, więc przynajmniej tyle. Hetman G4, wybicie, wybicie, wieża C2 jest posunięciem na pewno nieprzyjemnym i czymś, do czego nie chcielibyśmy dopuścić, bo wieża B1 goniec A6 i wieża A2 zaczyna być planem, ale po hetman G4 no wybicie, wybicie, wieża C2, zrobimy sobie roszadę, oddamy pionka na B2 w zamian za linię C i przynajmniej cokolwiek w tej pozycji możemy podziałać. Jak nie wymienimy hetmanów, to możemy stracić dużo więcej niż pionka, więc hetman G4 pewnie jest posunięciem, po którym dalej mamy gorszą pozycję, ale sprawdźmy. I hetman G4 w tej pozycji no jest jednym z posunięć, tak jak mówię, nie jest to idealne, ale czasami trzeba grać złą pozycję.